W czym się czułeś lepszy od swojego przeciwnika?
No, no niedużo tej stójki nie było, nie? No ale ja się czuję we wszystkim lepiej, nie?
Idziesz na afterparty?
No idę, no jak nie? <laughs> A ty nie idziesz?
Idę, idę. Może się spotkamy potem.
<laughs> Może się spotkamy, nie? Ja chętnie.
Jakie plany na przyszłość masz? Bo, no bo to było fenomenalne zwycięstwo, sam przyznasz. No kilka sekund tak naprawdę, pierwsza runda.
No, no ja mam lepszy parter, on tam obalił mnie do tego parteru, już wiedziałem, że z dołu wiedziałem, że go poddam, nie? Był słabszy fizycznie, czułem, że był słabszy, słabszy fizycznie. Się dokręciłem, jak to ja do trójkącika, często te trójkąty zakładam i wyszło, nie? Fajnie.
Poszło, poszło fajnie. Czy na ostatnie minuty przed walką był stresik, czy stresu nie było jako takiego mocniejszego?
Nie no, zawsze tam delikatny jest, ale takiego mocniejszego nie było, no. Ja tam już mam tych trochę walk semi-pro za sobą i nie, nie stresowałem się tak mocno, mój przeciwnik chyba gorzej to odczuwał.
Czy jest w tej walce coś, co chciałbyś poprawić, zrobić lepiej?
No chciałbym się w następnej walce, walce pobić bardziej w stójce, bo przyda mi się ta stójka, trochę ją poprawiłem. Znaczy trochę mocno ją poprawiłem. Byłem w Smoku, u mnie w Grudziądzu też jest bardzo mocna stójka z trenerem Adrianem Ochnickim, Radosławem Tomaszewskim i poszedłem do przodu, nie? Zmieniłem klub i tam stójeczkę poprawiłem. W następnej walce pewnie zawalczę trochę stójkowo bardziej.
A ty się czułeś lepiej w stójce czy w parterze?
Wszędzie się czuję dobrze, ale lepiej w parterze.
I czy czułeś ten doping publiczności? No bo przyznasz sam, że na, jak na tyle ludzi, co tutaj było w amfiteatrze, no to jednak był dla ciebie doping mocny.
Czułem moi wszyscy, moja rodzina, moi przyjaciele. Bardzo dziękuję im, że przyjechali do mnie. Kocham ich bardzo. I no, fa- fantastycznie się czułem. Słyszałem doping. Dzie- dziękuję wszystkim.
Dobra, no to ja ci dziękuję. No i do zobaczenia w następnych projektach, na następnych galach, żeby ci się wiodło.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Pozdrawiam.